Restauracja tonęła w miękkim świetle kryształowych żyrandoli. Dźwięki fortepianu, wykwintne dania, szelest lnianych serwetek, wszystko tu mówiło o luksusie i spokoju. Agnieszka siedziała przy oknie w perfekcyjnie skrojonym granatowym sukience, z kieliszkiem drogiego wina w dłoni. Ale jej spojrzenie było puste. Patrzyła gdzieś daleko, jakby nie widziała niczego przed sobą. Kilka godzin wcześniej lekarz wypowiedział wyrok: nieoperacyjna postać raka, maksymalnie rok życia. Nie płakała. Nie krzyczała. Po prostu milczała. Jakby coś w niej już umarło. Wszyscy w tej restauracji byli jej obcy. Każdy miał powód, by tu być, spotkanie biznesowe, randka, przypadkowa kolacja. Ona miała tylko jedno, pożegnanie z życiem. Kelner podszedł, by zapytać, czy nie życzy sobie deseru. Agnieszka uprzejmie odmówiła, nadal wpatrując się w okno. I właśnie w tej chwili zauważyła na ulicy mężczyznę z dzieckiem. Mężczyzna niósł na rękach chłopca, może sześcioletniego. Sam ledwo trzymał się na nogach. Chłopcu czerwieniły się policzki od zimna, w oczach miał strach i zmęczenie. Zatrzymali się przy wejściu do restauracji. Mężczyzna coś powiedział do portiera, pokazując na syna, ale ten tylko rozłożył ręce i wskazał gestem, by odeszli. Agnieszka nie wytrzymała. Wstała, zostawiła serwetkę na krześle, podeszła do drzwi i otworzyła je. Przepraszam, oni są ze mną. Proszę ich wpuścić, powiedziała do portiera. Ten zamarł. Znali ją tutaj, była VIP klientką, nikt nie śmiał protestować. Wejdźcie, usiądźcie ze mną, zwróciła się do mężczyzny. Widzę, że potrzebujecie pomocy. Zanim zaczniemy, polubcie ten filmik i napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających historii. Najpierw chciał odmówić, ale chłopiec drżał z zimna. Opuścił głowę i wszedł do środka. Usiedli przy jej stoliku. Kelner przyniósł gorącą herbatę i coś do jedzenia. Dziecko jadło łapczywie, nie podnosząc wzroku. Agnieszka patrzyła na nich i poczuła, jak coś nieznanego znowu rozpala się w jej sercu. Jak się pan nazywa? Zapytała cicho. Tomasz, to mój syn Mateusz. Przepraszam, nie chcieliśmy. Nie przepraszajcie. Cieszę się, że tu jesteście. Po prostu opowiedz mi, co się stało. Tomasz krótko przedstawił swoją historię. Inżynier, który stracił pracę po upadku firmy. Żona zmarła rok temu na udar. Zostali sami. Najpierw wynajmowali mieszkanie, potem zaczęli nocować na dworcu. Szukał prac dorywczych, ale z dzieckiem na rękach to było niemal niemożliwe.
Agnieszka słuchała bez litości, ale z uwagą, jakby jego słowa przywracały jej człowieczeństwo, którego tak długo się trzymała. Kiedy się najedli, Agnieszka wyciągnęła z torebki wizytówkę. To moja karta. Jeśli będzie naprawdę źle, po prostu zadzwoń. Obiecuję, że was nie zostawię. Nie powiedziała, pomogę pieniędzmi, dam dach nad głową, załatwię fundację. Tylko nie zostawię. A w tym było coś więcej niż zwykła dobroczynność. Ona sama nie wiedziała, dlaczego to robi. Może po raz pierwszy od dawna chciała kogoś uratować, bo siebie już uratować nie mogła. Tomasz przyjął kartę, podziękował i odszedł. Agnieszka została sama przy stoliku. Ale jej spojrzenie nie było już puste. Pojawiła się w nim nikła, ledwo zauważalna iskra. W małym, wynajmowanym pokoiku, gdzie tapety odklejały się od ścian, a z okna ciągnął lodowaty przeciąg, Tomasz siedział, tuląc do siebie drżącego Mateusza. Chłopiec miał gorączkę, czoło płonęło, oddech był płytki, usta popękane z wysuszenia. Apteka była za rogiem, ale nie miał nawet kilku złotych na lek przeciwgorączkowy. Zasiłek, który dostawali, właśnie się skończył. Wszystkie prośby o pracę pozostawały bez odpowiedzi. Ostatni raz Tomasz jadł ponad dobę temu. Głód przestał być dla niego wrogiem, stał się częścią codzienności. Spojrzał na chłopca. Małe palce kurczowo trzymały się jego koszuli, jakby Mateusz wyczuwał, że ojciec znowu jest na krawędzi. Tomasz przeszukał stary płaszcz w poszukiwaniu choćby drobnych monet i wtedy natrafił na wizytówkę. Biała, sztywna, ze złotym tłoczeniem, Agnieszka Kowalska. Pamiętał ją. Jej oczy. Spokojny głos. Tę dziwną mieszankę bólu i siły, którą w sobie miała. Wtedy nie wierzył. Myślał, że po prostu im współczuła. Ale teraz nie miał wyboru. Wybrał numer, ściskając telefon w spoconej dłoni. Jeden sygnał, drugi, trzeci. Halo? Jej głos. Zaskoczony, ale nie chłodny. To? Tomasz. Spotkaliśmy się w restauracji. Powiedziała pani, że jeśli będzie ciężko. Chwila ciszy. Przygotował się na przepraszam, jestem zajęta, albo żałuję, ale nie mogę pomóc. Ale zamiast tego usłyszał. Gdzie jesteście?
Ton głosu był stanowczy. Przyjadę za 40 minut. Czarny SUV zatrzymał się przed kamienicą. Wysiadła z niego Agnieszka w długim płaszczu, bez ochrony, bez kierowcy. Weszła na trzecie piętro piechotą. Tomasz nie zdążył nawet otworzyć drzwi do końca, już była w środku, rozglądając się po pokoju. Było zimno. Na ścianach pleśń. Na podłodze materac i dziecięcy kocyk. On ma gorączkę, powiedział cicho Tomasz. Agnieszka podeszła do Mateusza, dotknęła jego czoła. 40 stopni. Musimy do szpitala. Nie chciałem pani niepokoić, po prostu nie wiedziałem, dokąd iść. I dobrze, że zadzwoniłeś, przerwała mu spokojnie. Szybko się zbierajcie. Jedziemy ze mną. Dokąd? Do domu. Do mnie. Dopóki nie staniecie na nogi, będziecie mieszkać u mnie. Stał oszołomiony, z oczami czerwonymi od zmęczenia i wstydu. Ale dlaczego pani to robi? Agnieszka spojrzała na niego i po chwili się uśmiechnęła. Smutno, ale szczerze. Bo pewnego ranka obudziłam się i zrozumiałam, że całe moje bogactwo nic nie znaczy, jeśli nikomu nie jestem potrzebna. Ty i Mateusz jesteście moją szansą, by zrobić coś dobrego. Nie dyskutuj. Po prostu chodźmy. Godzinę później Mateusz leżał w ciepłym łóżku, w przestronnym, jasnym pokoju dziecięcym. Na stoliku przy łóżku syrop, termometr, wilgotne chusteczki. Pielęgniarka podłączyła kroplówkę, a w sąsiednim pokoju Agnieszka podgrzewała kolację, zupę i gorące grzanki. Tomasz stał w progu, oszołomiony, jakby bał się, że to wszystko jest snem. Agnieszka podeszła do niego i powiedziała cicho. Jesteście tu bezpieczni. Ty i on. Nie uratowałam siebie, ale może zdążę uratować kogoś innego. Po raz pierwszy od bardzo dawna Tomasz zamknął oczy i wypuścił powietrze z ulgą. Nie ze strachu, z poczucia, że znów żyje. Minęły nieco ponad 2 miesiące, śnieg stopniał, miasto zaczęło tętnić życiem. Ulice znów wypełniły się ludźmi, a kawiarnie otworzyły letnie ogródki. Ale to, co zmieniło się w domu Agnieszki, było znacznie większe niż wszystko, co działo się na zewnątrz. Tomasz budził się teraz w pokoju z widokiem na park. Jego syn miał własny pokój, przestronny, z książkami, zabawkami i lampką nocną w kształcie rakiety. Rankami w domu pachniało świeżym chlebem i miętową herbatą. Agnieszka postawiła warunek: żadnego oficjalnego tonu, wszystko ma być domowe, serdeczne.
Mateusz z radością siadał przy stole z ojcem i Agnieszką, a czasem nawet z powagą poprawiał ją, gdy myliła bohaterów z kreskówek. Agnieszka śmiała się wtedy szczerze i lekko, tak, jak nie śmiała się od lat. Na początku Tomasz czuł się nieswojo. Proponował, że się wyprowadzi, mówił, że nie może przyjmować tyle, nie dając nic w zamian. Ale Agnieszka tylko machała ręką i odpowiadała, jeśli naprawdę chcesz się odwdzięczyć, zacznij żyć naprawdę. Pomogła mu znaleźć miejsce w jednej ze swoich firm, w dziale pracującym nad projektem informatycznym o charakterze charytatywnym, który od dawna chodził jej po głowie, ale ciągle go odkładała. Tomasz dostał zespół, pensję i wolność działania. Pracował do późna, wracał zmęczony, ale szczęśliwy. Po raz pierwszy od dawna czuł się potrzebny. Agnieszka, mimo pogarszającego się stanu zdrowia, żyła aktywnie. Jeździła na spotkania z fundacjami, odwiedzała szkoły, które wspierała, pomagała rodzinom wielodzietnym. Codziennie przychodziła pielęgniarka, w rezydencji dyskretnie pracował zespół lekarzy. Wszystko było pod kontrolą, przynajmniej na zewnątrz. Wewnątrz wszyscy wiedzieli, czas się kończy. Tylko Agnieszka żyła tak, jakby miała go nieskończenie wiele. Czasami wieczorami urządzali sobie wspólne seanse filmowe. Agnieszka, z nogami przykrytymi kocem, siedziała w fotelu. Obok niej Mateusz z popcornem, a Tomasz z kubkiem kakao. Nauczył się przygotowywać je dokładnie tak, jak lubiła, z odrobiną cynamonu i kroplą miodu. Agnieszka powtarzała, że to kakao jest lepsze niż w Paryżu i za każdym razem unosiła kubek jak kieliszek, mówiąc, za życie, które niespodziewanie okazało się nie takie puste. Pewnego późnego wieczoru Mateusz przyniósł jej rysunek. Przedstawiał troje ludzi, jego, Tomasza i Agnieszkę, trzymających się za ręce. Nad nimi świeciło słońce, a na samej górze widniał napis: Nasza rodzina. Agnieszka długo patrzyła na obrazek, nic nie mówiła. Po prostu przytuliła chłopca do siebie i zamknęła oczy. Następnego dnia Tomasz zastał ją w bibliotece. Przeglądała stare albumy ze zdjęciami, kartkując je powoli, jakby czegoś szukała. Myślałam, że nie mam już przyszłości, powiedziała, nie patrząc na niego. A ty i Mateusz przypomnieliście mi, że mam teraźniejszość. Chciał coś powiedzieć. Coś ważnego. Ale słowa zacięły mu się w gardle. Usiadł obok i chwycił jej dłoń. Nie cofnęła jej. Wręcz przeciwnie, po raz pierwszy od momentu ich poznania położyła głowę na jego ramieniu. Cicho. Spokojnie. Jakby wreszcie pozwoliła sobie nie być silną, tylko żywą.
Brzeg był pusty. Tylko szum fal i krzyki mew przerywały ciszę, której nie dało się zepsuć nawet słowami. Przyjechali tu we troje, Agnieszka, Tomasz i Mateusz. Dom nad morzem stał na wzgórzu, z którego rozpościerał się bezkresny widok na ocean. Nie było tu ochrony, służby ani lekarzy. Tylko oni, wiatr i zapach soli. Tak właśnie sobie zażyczyła. Chcę przywitać wiosnę nad wodą, powiedziała wcześniej cicho. Nie chodziła już tak pewnie jak kiedyś. Jej krok był wolny, ruchy ostrożne. Twarz pobladła, spojrzenie gasło, ale uśmiech nie znikał z ust, zwłaszcza gdy Mateusz z okrzykami biegał po plaży, zbierając muszelki i budując zamki z piasku. Agnieszka siadała wtedy na kocu, opatulała się płędem i patrzyła na niego, jak matka, która wie, że nie będzie mogła zostać na długo, ale chce zapamiętać każdą sekundę. Tomasz starał się nie okazywać niepokoju. Gotował kolację, parzył ziołową herbatę, czytał Agnieszce na głos książki, które lubiła. Czasem zasypiała w fotelu, on delikatnie przykrywał ją kocem i siedział obok, wsłuchując się w jej oddech, który z każdym dniem stawał się cichszy i coraz bardziej kruchy. Trzeciego wieczoru siedzieli przy ognisku. Ocean lśnił w zmierzchu, a fale miękko rozbijały się o brzeg, zostawiając ślady, które natychmiast znikały. Mateusz zasnął z głową na kolanach Agnieszki, zmęczony, ale szczęśliwy. Gładząc go po włosach, nie podnosząc wzroku, powiedziała cicho. Wiem, że nie zostało mi wiele czasu. Czuję, jak siła mnie opuszcza. Ale wiesz, co jest dziwne? Nie boję się. Myślałam, że śmierć będzie przerażająca, ale tak naprawdę o wiele straszniejsze było życie bez nikogo u boku. A teraz nie jestem sama. Tomasz patrzył na nią w milczeniu. W oczach miał łzy, ale nie pozwolił im spaść. Zmieniłaś wszystko, powiedział. Ocaliłaś nas. Dałaś nam nie tylko dom, dałaś nam sens. Nie zapomnę ani jednego dnia, Agnieszko. Uśmiechnęła się delikatnie. To nie ja was ocaliłam, Tomaszu. Ty i Mateusz ocaliliście mnie. Znowu poczułam, że żyję. I to było najcenniejsze w całym moim życiu. Nawet jeśli ono już się kończy. Sięgnęła do kieszeni i wyjęła kopertę. Podała mu ją spokojnie, bez wahania. Na wypadek, gdyby jutro było już za późno. Otwórz ją, kiedy będziesz gotów. Wszystko jest tam napisane. Nie bój się. Wszystko będzie dobrze. Tomasz chciał zaprzeczyć, powiedzieć, że jeszcze będzie żyła, że jest nadzieja, ale się powstrzymał. Wiedział, że nie chciała pocieszeń. Chciała ciszy i miłości. Takiej, jaką była teraz otoczona.
Następnego poranka słońce wstało powoli. Jego promienie dotknęły okien i spoczęły na białym pledzie, w który owinięta była Agnieszka. Siedziała w fotelu przy oknie, jak zawsze, z książką w dłoniach. Tym razem jednak jej oczy były zamknięte. Twarz spokojna, niemal szczęśliwa. Książka wypadła jej na podłogę. Mateusz jeszcze spał. Tomasz podszedł, uklęknął i przez długi czas siedział przy niej, trzymając ją za rękę, która była już chłodna. Nie płakał. Wiedział, że odeszła dokładnie tak, jak chciała, z poczuciem sensu. Z miłością. Później, już w domu, Tomasz otworzył kopertę. W środku znalazł list i dokumenty. Pismo Agnieszki było staranne, wyraźne, zdecydowane. Na górze widniał tytuł: Gwiazdeczka, mój najważniejszy wybór. Nie po to, by zostawić miliony bez właściciela, ale by dać je tym, którzy potrafią zamienić je w życie. Oficjalnie przekazuję cały majątek tobie i Mateuszowi. Nie po to, byście byli bogaci, ale byście mogli działać. Otwórz fundację. Pomóż tym, którzy znaleźli się na krawędzi, tak jak kiedyś wy. To będzie moja wieczna obecność, poprzez was. Pod podpisem znajdowało się krótkie dopisanie. Gwiazdeczka, staliście się moją rodziną. Jedyną prawdziwą. Dziękuję. Tomasz zamknął oczy i przycisnął list do piersi. Nie wiedział jeszcze, co powie Mateuszowi, gdy ten się obudzi. Ale wiedział jedno, od tego dnia zaczyna się ich nowy rozdział. Minęło pół roku. Miasto witało jesień. W parkach szeleściły żółte liście, powietrze było chłodne, ale jeszcze nieprzyjemnie zimne. Ludzie spieszyli się do pracy, dzieci wracały ze szkół. A gdzieś w centrum, na fasadzie zabytkowego budynku, pojawiła się nowa tablica: Fundacja Agnieszki Kowalskiej, pomoc tym, którzy stracili nadzieję. Tomasz stał przy wejściu. Miał na sobie ciemny garnitur, w ręku trzymał prostą czarną teczkę. Za szklanymi drzwiami widać było gości, dziennikarzy, partnerów. Ale on jeszcze nie wchodził. Stał i patrzył na tablicę, jakby czekał na znak. Po chwili obok niego pojawił się Mateusz w jasnej koszuli, z bukietem białych lilii. Chłopiec wyglądał na dojrzalszego, spokojnego, skupionego. Mocno trzymał ojca za rękę. Byłaby dumna, powiedział cicho. Mam nadzieję, odpowiedział Tomasz, obejmując syna ramieniem. Razem weszli do środka.
Wewnątrz wszystko było jasne i przestronne, wysokie sufity, na ścianach zdjęcia uśmiechniętych dzieci, stosy dokumentów, komputery, foldery z opisami pomocy. W recepcji powitała ich młoda kobieta, nowa koordynatorka fundacji, którą Tomasz sam wybrał. Nie chciał, by fundacja stała się zimnym biurem. Miała być miejscem, które pamięta, skąd się wszystko zaczęło. Weszli do dużej sali. Na scenie stał rzutnik, a na ekranie pojawił się slajd z napisem: Gwiazdeczka, nie ratując siebie, uratowała innych. Potem ukazały się zdjęcia Agnieszki, na plaży z Mateuszem, przy stole, śmiejąca się. Ułamki chwil uchwycone przez obiektyw, w których zawierała się cała jej istota, cicha siła, łagodny smutek, determinacja i czułość. Tomasz wyszedł na scenę. Sala ucichła. Mówił bez kartki. Głos miał lekko chropowaty, ale pewny. Pół roku temu straciłem osobę, której nie spodziewałem się spotkać, a której nigdy nie zapomnę. Nie tylko pomogła mnie i mojemu synowi, ale zmieniła nasze spojrzenie na życie. W ostatnich słowach poprosiła, by nie zmarnować tego, co nam zostawiła. Dlatego dziś, otwierając tę fundację, spełniamy jej wolę. Pomagamy samotnym ojcom, kobietom w kryzysie, dzieciom z rozbitych rodzin. Nie dajemy pieniędzy, dajemy szansę. I uwierzcie, to jest cenniejsze niż wszystko inne. Wśród gości ktoś wytarł oczy, ktoś inny pochylił głowę. To nie był spektakl. To była pamięć zamieniona w działanie. Po ceremonii Tomasz i Mateusz weszli na dach budynku. Tam, gdzie zrobiono jedno z ostatnich zdjęć Agnieszki. Patrzyli na zachód słońca i milczeli. Każde z nich myślało o niej na swój sposób. Tato, a ty ją kochałeś? Zapytał nagle Mateusz. Tomasz nie odpowiedział od razu. Długo patrzył w horyzont, po czym powoli skinął głową. Kochałem. Bardzo. Ale zrozumiałem to za późno. A ona ciebie? Tomasz uśmiechnął się lekko. W tym uśmiechu nie było smutku. Chciała tylko, żebyśmy byli szczęśliwi. To była jej miłość. Wiatr uniósł z dachu jeden z liści i poniósł go w niebo. Tomasz patrzył za nim długo. W głębi duszy czuł, że ona widzi, że jest blisko. W następnym tygodniu fundacja rozpoczęła swoją pierwszą akcję. Odnaleziono ojca z dwiema córkami, którzy spali na dworcu. Dano im tymczasowe lokum, zapisano dziewczynki do szkoły, a mężczyźnie zorganizowano pracę. On sam nie wiedział, komu zawdzięcza ratunek, ale Tomasz wiedział. I za każdym razem, gdy ktoś pytał, kim była Agnieszka Kowalska?
Odpowiadał, to osoba, która pokazała nam, że miłość nie ma terminu ważności. Nawet śmierć nie jest końcem, jeśli zdążyłaś nadać życiu kogoś innego sens. Fundacja rosła, z każdym dniem docierali do kolejnych rodzin, które znalazły się na krawędzi. Zmieniali historię dzieci, matek, ojców. Czasem wystarczył telefon, rozmowa, łóżko, ciepły posiłek i świadomość, że ktoś jeszcze wierzy, że warto. Tomasz każdego ranka przychodził do biura. Przeglądał nowe zgłoszenia, omawiał z zespołem kolejne działania. Mateusz często siadał przy jego biurku, odrabiał lekcje albo rysował. Czasami opowiadał nowym pracownikom historię fundacji, z dziecięcą prostotą, ale i z powagą, która nie przystoi wiekowi, tylko tym, którzy już coś naprawdę ważnego przeżyli. Na jednej ze ścian w głównym holu wisiał portret Agnieszki. Nie był patetyczny ani oficjalny. Zrobiony przy plaży, z wiatrem rozwiewającym włosy, z uśmiechem nieśmiałym, ale szczerym. Pod portretem widniał napis: nie ratując siebie, uratowała innych. Każdy, kto wchodził do fundacji, zatrzymywał się choć na chwilę przed tym zdjęciem. Jakby szukał w jej oczach nie tylko inspiracji, ale i odwagi do działania. Jakby chciał w niej odnaleźć nadzieję na własne życie. Wieczorami Tomasz wracał z synem do domu. Mieszkali już gdzie indziej, ale w salonie nadal stał fotel, w którym Agnieszka siedziała, okryta kocem, z książką na kolanach. Nikt go nie ruszał. Jakby czekał. Nie na powrót, ale na pamięć. Pewnego dnia, gdy wracali z Mateuszem z biblioteki, chłopiec zatrzymał się przed witryną sklepu i powiedział: Wiesz, tato, ona dalej tu jest. Tomasz nie zapytał, o kim mówi. Uśmiechnął się tylko i skinął głową. Wiem, i będzie zawsze. Bo niektóre osoby odchodzą tylko ciałem. Ich obecność zostaje tam, gdzie było dobro. W słowach, które zmieniły czyjeś życie. W spojrzeniu, które dało siłę. W gestach, które zbudowały przyszłość. Agnieszka nie ocaliła siebie. Ale zbudowała coś, co nie umrze nigdy. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.